Let's take a shot, just you and me.
Cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tej strony SquiDo i razem ze Zbyszkiem rozpoczynamy 19. odcinek Pamiętnika z Minecraft. Co dzisiaj będziemy takiego ciekawego robić, to jeszcze nie jest określone, natomiast bardzo mi zależy na tym, abyśmy poszli obsydian sobie ogarnąć, dlatego też idziemy od razu do kopalni. I zaraz wam pokażę, po co ten obsydian jest mi potrzebny, bo... Oj, dobra, to bolało. To jest trochę taka moja mała tajemnica, ale dzisiaj wszystkiego się dowiecie. No dobra, może nie wszystkiego, zostawię sobie jednak jakąś tam tajemnicę na ostatni odcinek, czyli dobra, ja już wiem, który będzie ostatni, ale jeszcze tego wam nie powiem. No bo podtrzymię to tak w tajemnicy. Tutaj sobie to jakoś wylejemy. A ile potrzebuję tego obsydianu? Dość dużo w każdym razie. Dobra, mam jedną. Tak więc w czasie, kiedy ten obsydian będzie się tam wydobywał, no to opowiem o temacie dzisiejszego odcinka, jakim są hejterzy. Ponieważ hejterstwo jest to coś, takie zjawisko na YouTubie, w którym to... Wow, dość dużo lawy. W którym to, no, kogoś się nie lubi, nienawidzi i ogólnie się go traktuje bardzo źle i nieprzyjaźnie. Tak więc, jakie miałem do tego od początku nastawienie? Na początku, no były takie osoby, które miały tam nieprzychylne komentarze, ale no, nie brałem tego tak jakby do siebie, tak mogę to powiedzieć. Raczej skupiałem się na tych opiniach, które były bardziej przyjaźnie nastawione i na tych, które były łapy w górę i ogólnie te osoby, które właśnie były dość dobrze nastawione do mnie. To tylko takie komentarze czytałem. Czy usuwałem? Nie, nie usuwałem. Dobra, chyba mi tyle wystarczy. Więc możemy już stąd iść. Co jest stało z tą wodą tak w ogóle? Dobra. Wynosimy się stąd. No i na początku, no nie przejmowałem się tym tak bardzo, no bo wiedziałem, że zawsze ktoś się tam znajdzie, kto będzie miał inne swoje zdanie na mój temat i będzie chciał to wypowiedzieć. Tak więc akceptowałem to po prostu.
No i... Chwilę, bo się zgubiłem, właśnie szukam wyjścia. Tutaj na górę chyba. No i to było coś normalnego, coś, co jest nieodłączną częścią życia na YouTubie. Właśnie, jak nagrywasz filmy, to będziesz miał również swoich hejterów. Tak to właśnie traktowałem, tak właśnie o tym myślałem, że jednak, no to jest normalne i to akceptowałem. Ale to nie znaczy, że to nie bolało, że w ogóle miałem jakoś tak to gdzieś i nie przejmowałem się tym. Wręcz przeciwnie, przejmowałem się tym bardzo i niestety to jest duży błąd. Ale no jak ktoś coś złego o tobie powie, no to ciężko jest się nie przejmować, nawet jeśli to są jakieś tam komentarze tylko na YouTubie. Ale niedawno, znaczy niedawno, no już dość dawno, myślę, że rok temu to jednak dawno się coś zmieniło, ponieważ rok temu była seria z dziennika z Minecraft, nie no, rok temu to już była ta seria skończona, no tak półtora roku temu się coś zmieniło, a ponieważ właśnie była seria z dziennika z Minecraft, no i tam właśnie pierwszy raz zobaczyłem, że mam wiernych fanów, wiernych widzów i było to dla mnie naprawdę coś niesamowitego. W związku z czym, no, przestałem w ogóle tak jakby przywiązywać uwagę do tych złych opinii, no bo jeśli mam jakieś dobre opinie, no to się nie przejmuję tam jedną, dwoma osobami, które jakoś tam mają inne zdanie. Każdy ma do tego prawo i nie ma się co tym martwić, bo jeśli cała reszta tych wiernych fanów, nie wiem ile ich tam mogłoby być w tym czasie, ale na pewno było kilku, albo kilkunastu, kilkudziesięciu, to jest pewne, więc to było dla mnie coś niesamowitego i no właśnie. Dlatego, <laughs> no dobra, pokazałem wam już, co tutaj się szykuje. Dobra, trochę było zmian w czasie, kiedy nie było jeszcze... No właśnie, bo nie było dawno odcinka i trochę się zmieniło. A na propos właśnie hejterstwa, no to skończymy na tym, że nadal to jest, nadal to występuje, nadal to mnie trafia, ale kiedy widzę te wszystkie pozytywne opinie, no to tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Tak więc dzięki temu, o dobra, to mam znowu niespodziankę. Dzięki temu, że właśnie są te pozytywne opinie i ci wierni widzowie, czy oddani fani, czy jakby to tam nazywać, no to jest dużo lepiej. No i zobaczcie, co tutaj planuję zrobić. Zobaczcie, co tutaj planuję. A jest to coś niesamowitego. Zresztą zaraz sobie lepiej jeszcze ogarniemy. No bo tak to robię na spontanicznie i nie wiem, czy to wyjdzie. Bo zrobiłem dwa portale, tak jakby nie osobno, ale razem. No więc to jest coś dziwnego co najmniej. I z tego powodu może to nie wyjść. Ale za kilka sekund poznamy, może kilkanaście sekund, poznamy całą prawdę, jak to wygląda. Dobra, bo widzę, że tutaj nie mam już tego kamyczka, muszę go sobie stworzyć w takim razie. Tak, i jeszcze tutaj, no i lecimy dalej. Tak więc ten temat jest już skończony, a my się tutaj zajmiemy poważną sprawą, no bo łączymy portal z portalem, tego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem. Wpadłem na taki szalony pomysł, no i zobaczymy, czy to działa. Jeśli nie działa, to cóż, moi widzowie się zawiodą na moich pomysłach. A mogłem wziąć jeszcze więcej tego kamyczka. Tutaj ogólnie miałem jeszcze też jakiś ciekawy pomysł, ale to za chwilę, bo muszę najpierw sprawdzić, czy to działa. Czy ten się czasem nie wyłączy, jeśli włączę ten. No bo widzicie, on jest tutaj na tych tutaj samych... Na tej samej belce jest, prawda? Więc wow! To działa! To naprawdę działa. Widzicie, ten portal ma tutaj tą samą część. Cztery wspólne bloki tych dwóch portali. Tak więc, no nie wiem, czy to jest jakaś oszczędność, czy może ciekawy efekt, taka ciekawostka. Tak więc to jest tylko taka ciekawostka, no bo chyba to się nikomu nie przyda, więc taka tylko ciekawostka, że można postawić dwa portale, albo nawet trzy portale, albo nawet cztery portale za pomocą mniejszej ilości bloków. Dobra, gdzie tutaj jest kamyczek taki, o, taki kamyczek jest potrzebny. No i jeszcze niespodzianka, czyli glowstone. Tam miał być glowstone, żeby było tam jaśniej, bo niestety jest tam dość ciemno. A jak będzie glowstone, to będzie naprawdę, naprawdę jasno i będzie fajnie. No dobra, dajemy tutaj glowstone, to na początek. Pochodnie dajemy tutaj, tutaj i tutaj oraz będziemy jeszcze się bawić tym kamyczkiem, ale nie wiem jeszcze jak. Jak to się nim tutaj zabawić? No może jakoś tak. Trzeba by było, prawda? Tak. O, oho.
Okej. Dobra, może tak już będzie wyglądać, zobaczymy zresztą. O. I teraz chyba jest, no powiedzmy, że jest dobrze. Tak. Tutaj jeszcze coś poprawimy i damy radę. Jak to teraz wygląda, czy lepiej? Dość dobrze, nie kombinuję już więcej, no bo nie chciałbym tutaj popsuć. A zostawmy to tak jak jest. Coś takiego. Że wtedy musiałbym tutaj wszystko zrobić. Dobra, nie. Zostawię to tak jak było. Bo było całkiem spoko. Tak więc jak widzicie, coś epickiego tutaj powstało. No i mamy dwa portale zrobione w tym samym miejscu. Czy jakby to tam inaczej opowiedzieć. Dobra, szklarnia też jest. Jak widać. Tutaj no takie puste miejsce, bo tu drzewa były wcześniej, ale wyciąłem. O Boże, creeper, zombiak i tak dalej. Nie lubię. O nie, drugi creeper. Wow, ledwo. Ledwo go tam dosięgnąłem. Dobra. To jest to po prostu siła. Jak z wyskoku wyskoczy, no to to jest większa siła przebicia. No i warto o tym pamiętać. Tak, tutaj będziemy dawać pochodnie, tutaj możemy ją dać jakoś tak. Nie! Nie! Nie, tylko nie to! Nie, dlaczego? Dlaczego? Zniszczył mi tutaj zły potwór. No dobra, idziemy to naprawić. Szkoda w ogóle czasu na odcinku. Dobra, nie. Naprawię to sobie po odcinku, bo szkoda czasu na odcinku. I co tutaj? Tutaj jeszcze nie jest za bardzo to wykończone. Nie mamy wszystkich gatunków zwierząt, które by tutaj mogły być. Tak więc krowy, świnie... Chwila, co jeszcze jest w Minecrafcie? Kurczaki, może jakieś, króliki. No dobra, nie ogarniam za bardzo, no bo dawno właśnie nie robiłem żadnej farmy, więc zobaczmy, co tu będzie. Co tu będzie? Trzcina tu jest, dodatkowe jakieś pomieszczenie, które tutaj stworzyłem za tymi drzwiami. Trzcina, dynie, arbuzy, których niestety jeszcze nie mam ani trochę, więc tutaj jeszcze nic nie ma. Natomiast możliwe, że kiedyś tam powstanie. Chodźmy sobie teraz zreperować. Albo dobra, chodźmy jeszcze na początek wyjąć wszystko. Może trochę expa będzie.
Dobra, widzę, że nie jest tego expa zbyt dużo. Tak więc no nie wiem, czy coś jeszcze możemy poekspić, bo raczej nie. Raczej nie można nic poekspić. Liczyłem na to, że będzie ten 30, no bo jak widzicie, ten 30 ciężko jest wbijać, kiedy nie mam jakiegoś mob spawnera ze sobą, czy też pod sobą jakoś tak, jakoś nie mam mob spawnerów. No niestety drewna brzozowego też nie ma w dużych ilościach. Trzeba będzie stworzyć tyle. Gdzieś sobie. Okej. Jakoś się to stworzyło, nawet nie wiem jak. Może trzeba będzie coś jeszcze robić. Naprawimy sobie to. Nie lubię tych potworów, tak szczerze. To są najgorsze potwory w Minecrafcie. A propos właśnie tych nazw dla różnych itemów, dla siekiery i tak dalej. Bo ostatnio... Szkielecie, chodź do mnie. No chodź, taki odważny szkielet. Taki odważny szkielet, a pada na dwa hity. No tak. Tak to już jest z tymi szkieletami. Co tutaj jeszcze? Pochodnie. To na pewno. Dobra. Mamy już wszystko zrobione tak jak być powinno. Mam nadzieję, że tym razem nikt tego nie rozwali. A no ogólnie tutaj nie jest oświetlone. Cały ten teren jest oświetlony i to boli troszkę. Dalej, lecimy sobie tutaj. Wszystko musimy właśnie teraz zebrać. Zobaczymy, jak to się wszystko zbiera. Tworzyłem jedną z dźwigni i tak to jest tak ładnie połączone, że... No dobra. Tak, tak, tak. Wrzuciłem tam 54 dodatkowe. Więc będzie tego trochę tam więcej. A my idziemy sobie już po ziemniaki. Bo ziemniaki też trzeba sadzić, bo mam ich troszkę mało, niestety. Dobra. Pora to już zamknąć, no bo zbyt długo, jeśli bym to trzymał, no to by te pola się poniszczyły nam wszystkie. A tutaj zresztą już jest zniszczone, ale to było wcześniej. Tak więc sadzimy sobie ziemniaczki. Myślę, że posadzę tutaj na razie ziemniaczki. No i trzeba nam jeszcze posadzić różne inne rzeczy, ale to zobaczymy sobie, co tutaj mamy. Wow, tutaj jeszcze nie wszystko się przekopywało do skrzynki. Ale ja już idę sadzić i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy będzie to coś ciekawego, czy też jeszcze nie. Okej, idziemy sobie na te strony posadzić coś.
No i jeszcze mam dla was jedną niespodziankę w tym odcinku, no bo właśnie na temat tych narzędzi, no to nie wiem, w którym odcinku to było, ale już dość dawno temu, dość dawno i warto by było jednak coś w tym kierunku zrobić. Jak widzicie, farma ładnie działa, tutaj się wszystkie nam rzeczy zbierają. Ciekawe to jest jeszcze takie rzeczy nam się nawet tutaj pozbierały, nie powinno za bardzo to się tutaj pozbierać. Natomiast tak sobie pszenicy wezmę, reszta niech tam sobie siedzi w tej skrzynce bezpiecznie. Tu jest coś dziwnego, dlaczego tu jest... A nieważne nawet. Dlaczego tam był dirt. <laughs> Jakoś chyba nie zauważyłem go. A propos tych wszystkich nazw narzędzi. Tutaj jeszcze coś próbuję robić, ale mi nie wychodzi. Statyw alchemiczny sobie zróbmy. A na koniec odcinka zrobimy nazwy narzędzi. Statyw alchemiczny, o ile dobrze pamiętam, to się robiło tak. A, gdzie ja mam te różdżki? Okej. Mam nadzieję, że dobrze to ogarnąłem. Ten statyw, tak. Tak, tak. O, i tak jest statyw alchemiczny. Statyw alchemiczny. Brewing stand. Stand. Dobra, nie. Bo zaraz wymieszam angielski z niemieckim i będzie trochę kicha, więc zostawmy to tak jak jest. No, postawmy sobie jeszcze tam blok żelazny. To będzie naprawdę dość dobra rzecz. Albo nie żelazny, albo taki sobie blok tam postawmy. Też będzie coś ciekawego. Pod tym w sensie, ok. Dobra. Mamy taki statyw. Dość ogarnięty i będzie można tutaj ciekawe rzeczy robić, ale to myślę, że w innych seriach już robiłem, więc nie będę tego powtarzać. Tylko zrobiłem to pomieszczenie po to, żeby było. No i dalej, narzędzia, właśnie, bo były też i dla... Mam na kartce zapisane, bo wypisałem sobie z waszych komentarzy już wszystko, wybrałem. Bo dość dawno ten odcinek był, no i chwilę, mam wszystkie narzędzia, dobra. Jest kilof Zbyszek, dalej mamy łopatę i łopata otrzymała nazwę, gdzie to się tutaj daje? Łopata Agata, dlatego że ktoś dał taki komentarz. No i gratulujemy zwycięzcy. A jak? Łopata Agata. Dobra, to jest chyba dobrze. Wiem, że przez... ale przez polskie litery, ale niech będzie już z polskimi literami.
Bo tak chyba musi być. Dalej mamy miecz. Dawid, chociaż zastanawiałem się też nad Andrzejem. Nie wiem, czy Dawid nie był już czasem w poprzedniej serii. Chyba w poprzedniej serii, czyli w dzienniku z Minecraft chyba był. No ale cóż, były takie komentarze, no i tak wybrałem, więc niech tak już będzie. Kilof Zbyszek zresztą też już był. Później jest Siekiera, Siekiera Renata. Takie ładne imię otrzymała nasza siekiera, która będzie ścinała prawdopodobnie brzuski. Później mamy motykę, tylko nie, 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 nie tą. To akurat wypadałoby wyrzucić do lawy. Ale jako że ja nie mam lawy, to zostawimy sobie to tu gdzieś w kącie i zniknie po jakimś czasie. Tak. Potrzebna jest oczywiście diamentowa motyka. Gdzie są diaksy? Tutaj są diaksy. Diaksy! Tak, diaksy, taka ładna nazwa. Na diamenty. Dobra. Wszystko mam. Muszę się 3 razy upewnić, że wszystko mam. Mamy motykę, a motyka dostanie imię. <laughs> Dość ciekawe, bo tak ładnie pasuje. Ktoś mądry na to wpadł. Motyka Monika. <laughs> Później mamy ten krzemień i stal, czyli to jest ten krzemień tak zwany. No i krzemień dostanie nazwę krzemień. Krzemień, krzemień. Krzemień Florian. Chociaż nie wiem, czy to nie lepiej było nazwać zapalniczka Florian, ale niech będzie krzemień, bo tak się bardziej kojarzy z tymi czasami, gdzie rozgrywa się akcja Minecrafta. Tak więc jeszcze są nożyczki, nożyce. No i tutaj będzie nóż, nóż, <laughs> jakie polskie znaczki. Nóż, Janusz. Dość dziwnie, ale oryginalnie. No i to mi się właśnie podoba. Łopata Agata potrzebuje jakiś restore zrobić, bo troszkę jest zniszczona. Gdzieś musimy ogarnąć sobie nowiutką łopatę i połączyć ją z Agatą i wtedy powstanie nowiutka łopata Agata. Tak. I dużo tutaj jeszcze jest. Dobra, nieważne, nieważne. Nie martwmy się tym. Jak będę miał ekspiarkę kiedyś, no to się nie będę tym martwił. Łopata Agata, dziękujemy bardzo.
No i wszystko, jak widać, bardzo naprawdę fajnie. Tak więc pozdrowienia dla wszystkich Zbyszków, pozdrowienia dla wszystkich Agat, dla wszystkich Dawidów, dla Renat, przepraszam, dla Monik, dla Florianów, dla Januszów i dla Squidów i dla innych. Tak więc dla wszystkich pozdrowionka, no i trzymajcie się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Kolejny odcinek będzie już naprawdę niesamowity i sam się nie mogę doczekać, kiedy będę go nagrywać. A tymczasem zapraszam do oglądania wszystkich moich serii. No i pa pa!